Witajcie, dziś jest osiemnasty dzień lutego i dzisiaj dzisiaj nagram spontanicznego vloga i to jest vlog, który jest nagrywany w złości, dlatego bo od soboty czekam na doładowanie od Orange. Oczywiście opowiem Wam, o co chodzi. W sobotę kupiłem sobie doładowanie Orange, jako że mam telefon yy, na prepaida i skorzystałem, chciałem skorzystać z promocji Pogadajcie sobie. Wybierasz tam trzy numery, wysyłasz im pod, pod numer, tam dziewięćset dziesięć, dostajesz es em es a zwrotnego, że za chwilę Ciebie po-, e, poinformują e, o stanie Twojego e, zlecenia i co? Mija już trzeci dzień, a oni tak naprawdę nic nie zrobili, nic mnie nie poinformowali. Wczoraj z nimi pisałem na Facebooku i oczywiście skontaktuj się przez formularz, skontaktuj się przez formularz. Nie wiadomo, kiedy się skontaktują, dlatego nagrywam ten film do Was, Orange, żebyście naprawdę wzięli sobie to do serca, że ludziom naprawdę może zależeć na tym, żeby mieć szybko włączone te trzy numery, żeby rozmawiać faktycznie za darmo z tymi trzema osobami. Naprawdę nie dbacie o swoich klientów. Bierzecie tylko blogerów wpływowych, których, nie wiem, fundujecie wakacje do Paryża, czy do Barcelony, czy nie wiem, ktoś zrobi wam reklamę i, i super fajna sieć. To nie jest tak. Jestem z, w Orange tylko i wyłącznie dlatego, bo nie mam jakiejś dobrej alternatywy. Niestety wasza sieć się nie rozwija, nie ma zasięgu w metrze, raptem cztery G się pojawiło, którego nie mam jeszcze w telefonie. Nie wiem, ja nie jestem jakoś tak e, zadowolony. Mam wrażenie, mam nadzieję, że to się polepszy i w najbliższym czasie ktoś się ze mną skontaktuje. E, na pewno będę Was o tym informował. No nic, odsuwamy. Wyzbyłem się negatywnych emocji związanych z tą siecią Orange. Życzę Wam miłego, udanego dnia. Jestem ciekaw, czy ktoś z Was również ma takie problemy. E, no i nie wiem, i jest bezradny, bo ja na przykład jestem teraz zależny, tak? Nie mogę nic zrobić, mogę to jedynie pisać, a oni mogą mieć, mieć mnie w dupie. Życzę Wam miłego dnia, trzymajcie się ciepło. Cześć, cześć, cześć.